Interpretację geometryczną układu równań x minus y równa się dwa oraz minus dwa x plus dwa y równa się cztery przedstawiono na rysunku. Żeby wskazać właściwą odpowiedź do tego zadania, to chyba najprostszym sposobem będzie po prostu narysowanie tych dwóch prostych, które są opisane przez te dwa równania w tym układzie równań. No i w tym celu na początku przekształcimy sobie oba te równania do postaci kierunkowej, czyli takiej, w której y stoi po jednej stronie równania, a po drugiej stronie stoi cała reszta, x i liczby. Czyli to nasze pierwsze równanie przekształcamy w taki sposób, że przenosimy x na prawą stronę, wówczas po lewej stronie zostanie sam minus y, czyli napiszmy, że tutaj mamy minus y, a po prawej stronie będziemy mieli tego x, który przenieśliśmy oczywiście ze zmianą znaku, tutaj był plus x, czyli po prawej stronie otrzymamy minus x, no i jeszcze to, co było, czyli plus liczba dwa. No a w drugim równaniu na prawą stronę przenosimy wyrażenie minus dwa x, po lewej stronie zostaje samo wyrażenie z y, z y dwa y, no a po prawej stronie mamy minus dwa x przeniesione na prawą stronę ze zmianą znaku daje dwa x i tutaj jeszcze mamy plus cztery. Bierzemy w układ. No i teraz, żeby w pierwszym równaniu po lewej stronie został sam y już bez minusa, to musimy pomnożyć to równanie obustronnie przez minus jeden. W wyniku tego po lewej stronie, tak jak powiedzieliśmy sobie, zostaje sam y, a po prawej stronie zmieniamy znaki wszystkim wyrażeniom, czyli zamiast minus x mamy x i zamiast plus dwa dostajemy minus dwa. No a w drugim równaniu, żeby po lewej stronie otrzymać y, to musimy podzielić to równanie stronami przez dwa. W wyniku tego dwa y przez dwa daje po prostu y, a po prawej stronie mamy dwa x przez dwa to jest x, no i cztery przez dwa to jest po prostu plus dwa. Bierzemy w klamerkę i doprowadziliśmy nasz wyjściowy układ do takiego trochę prostszego układu dwóch równań liniowych danych w postaci kierunkowej. Z tych postaci już dosyć łatwo można narysować wykresy obu tych funkcji. Ta pierwsza funkcja y równa się x minus dwa to jest funkcja, która przy, funkcja liniowa rosnąca, przy x mamy współczynnik kierunkowy dodatni równy jeden, czyli ona będzie właśnie rosła w takim tempie do góry, jak to jest w tym przypadku w tej funkcji narysowanej w podpunkcie A, no i przetnie oś y w minus dwójce, czyli dokładnie tak jak to mamy w tym przypadku, czyli ta funkcja, którą mamy tutaj narysowaną, to jest właśnie ta funkcja y równa się x minus dwa. Podobna sytuacja będzie z tą funkcją y równa się x plus dwa, ona będzie wyglądała tak samo jak ta, będzie to funkcja, będzie wykres tej funkcji będzie równoległy do tej prostej, tylko przetnie oś y w dwójce, czyli w tym miejscu, no i będzie wyglądał w taki sposób, czyli rozwiązaniem będzie układ dwóch prostych równoległych, dokładnie taki jak mamy przedstawiony w podpunkcie C. Ta pierwsza prosta, znaczy ta prosta na dole, to jest nasza prosta y, równa się x minus dwa, no a ta prosta na górze to jest prosta o równaniu y równa się x plus dwa.